Przysięgam, że za każdym razem, kiedy kręcę house tour, to pada deszcz i jest ciemno, ale myślę, że jakoś sobie poradzimy. I jak widać po tym znaku, zapraszamy do domu. Tylko pod warunkiem, że będziemy cicho, bo czasem śpi dzidzia. Bardzo cieszyłam się, że w tym domu mamy korytarz i nie wchodzimy od razu do dużego pokoju. Za co najbardziej kocham ten dom, to to, że mamy wyznaczoną przestrzeń dla nas, właścicieli oraz dla naszych gości, ewentualnie dzieci. Chociaż ostatnio to się trochę pomieszało, ale generalnie od razu na lewo od drzwi wejściowych mamy przestrzeń dla gości. Czyli tędy sobie weszliśmy i tutaj mamy taki zaułek. I są tu aż trzy pomieszczenia. Pierwsza jest sypialnia, w której obecnie śpimy ze względu na <laughs> głośnych sąsiadów, o tym często Wam mówiłam. Łóżeczko Lili i teoretycznie łóżko dla gości, ale praktycznie to my tutaj śpimy. Idąc dalej wychodzimy i ponownie na lewo mamy kolejne pomieszczenie. Jest to bardzo wygodna łazienka dla gości, umywalka, toaleta i prysznic z wanną. I na wprost już ostatni pokój w tej przestrzeni. Mamy tu różne dziwne rzeczy, gry, zabawy, książki i moje ulubione pranie. Z ciekawostek, Russell, kiedy był dzieckiem, dostał prezent. Ten zestaw filmów Star Wars. Ponieważ jest nieotwarty i jest to złota edycja, jest wart mniej więcej tysiąc siedemset dolarów minimum. Idziemy dalej, towarzyszą nam Milka i Lili. Często dostaję pytanie, co to jest? A to jest klimatyzacja, ewentualnie w czasie zimy to nam służy do ogrzewania domu. Także te drzwi są praktycznie zawsze zamknięte. Tutaj mamy drzwi do garażu oraz moją pralnię. Jak widać, tam również się suszy pranie. Ponieważ nie mamy tutaj szafy, kupiliśmy ten wieszak z Ikei. Niestety nie jest on odporny na dzieci. Wanna say hi?
Hello.
To jest nasza przestrzeń, która kiedyś była bardzo pusta, a teraz, no jak widać, jest tu życie. Często dostaję pytania o ten kojec. Uwielbiam, bo łatwo jest trzymać porządek. Wszystkie zabawki żyją, mieszkają tutaj. Z części salonowej przejdę na drugą stronę, bo tutaj jest pod światło. Tak naprawdę każdy z tych mebli ma jakąś historię. Te kanapy mają już swoje lepsze czasy za sobą, będziemy myśleć nad nowymi, ale są bardzo wygodne. I dostaliśmy je od dziadków Russella, one nawet były w Japonii. Tutaj brakuje jednego obrazka, ale już nie wieszamy, bo niedawno spadł, a jak wiecie, za tydzień się wyprowadzamy. To jest prezent ode mnie na naszą czwartą rocznicę ślubu. Też jest miejsce na ulubione książki.
Kamerę dla psa. Kiedy przejdziemy w dalszą część domu, możemy zobaczyć nasz piękny stół, który zbudował nasz kolega. Nogi są tymczasowe z Ikei, kiedyś stworzymy z tego coś jeszcze innego. Ale myślę, że ten stół zostanie z nami na zawsze. Uważam, że jest przepiękny nawet z drobnymi niedoskonałościami. Zawsze marzyłam o białej kuchni i w tym domu akurat się jeszcze nie udało, ale i tak uważam, że bardzo dobrze nam służyła. Jest fajnie zorganizowana, wygodna w użytkowaniu i przede wszystkim jest duża. Ostatnio dostałam pytanie, czy to jest lodówka? Nie. To jest nasza spiżarka. Tutaj mamy garderobę na buty, tutaj garderobę na płaszcze. A kiedy przejdziemy z zakamarku, jest nasza stara, dobra sypialnia. Ta komoda z Ikei genialnie sprawdza się na przewijak. Chociaż myślę, że połówka, żeby pochować sobie pampersy, jakieś ważne rzeczy do przewijania na górze, też się super sprawdzi w mniejszych pomieszczeniach. No i oczywiście nasza sypialnia jest połączona z master bathroom. Pewnie nieraz już widzieliście moją łazienkę. Bardzo sobie cenię tą przestrzeń, że mamy dużą toaletkę z podwójnymi zlewami. Niesamowicie wygodna sprawa w użytkowaniu. Powodnie widać, że tutaj najczęściej się kąpie dziecko, a ja kocham prysznice i, i to, że zainstalowaliśmy taki bardziej europejski prysznic. I już na koniec tam jest nasza garderoba.
Looking around, nobody's with me, guess I'll move on ahead. Searching the ground, a sign you've been here before, it's all inside my head. Is it not strange how we all find something wrong with each other, the other? Is it not strange how we all find something wrong with each other, with the other ones here? Just me alone. Can feel heroic when it's all because of me. Please change your mind. The line is open when you're here. Just call my name, my name. Is it not strange how we all find something wrong with each other, the other? Is it not strange how we all find something wrong with each other, We're the only ones here.
three oh two West Ryan Drive. I'm gonna miss you.